Zaglądamy na dwie budowy. Na osiedlu Góry przy ulicy Parkowej na nowo urządzamy zielony skwer z naturalnym stawem i zielenią. To odpowiedź na potrzeby mieszkańców tego osiedla. Prace potrwają do końca września, ale już widać odnowiony plac zabaw i zewnętrzną siłownię, a także nowe ławki, śmietniczki i stojaki na rowery. Położone zostały nawierzchnie z kostki betonowej. Pozostało ułożenie bezpiecznych nawierzchni w miejscach do zabawy i treningu, montaż oświetlenia oraz nowe nasadzenia, które dodadzą klimatu, koloru i zapachu. Będzie to miejsce zabawy, rodzinnych spotkań i międzypokoleniowej integracji. Za metamorfozę tego terenu samorząd zapłaci nieco ponad 900 tysięcy złotych. Na terenie Orlen Stadionu imienia Kazimierza Górskiego trwa przebudowa istniejącego i budowa nowego boiska treningowego do piłki nożnej z podgrzewaną nawierzchnią. Zapewni to m.in. naszej ekstraklasowej drużynie oraz młodzikom z Płockiej Akademii Piłki Nożnej jeszcze lepsze warunki do szkolenia. Prace są zaawansowane. Na większym widać już ułożoną instalację do podgrzewania murawy. Wcześniej wykonano niezbędne prace przy budowie drenażu odwadniającego i sieci nawadniającej. Po zakończeniu robót na polach do gry zamontujemy wyposażenie sportowe, piłkochwyty i lampy oświetleniowe oraz ogrodzimy. Koniec prac przewidziany jest w październiku. Na ten cel pozyskaliśmy 8 300 000 złotych dofinansowania z Ministerstwa Sportu i Turystyki, a całkowity koszt wyniesie blisko 14,5 miliona złotych. Płock, stolica plażowej piłki ręcznej, gościła w weekend najlepsze zespoły pań i panów z Polski, którzy rozegrali finałowy turniej o Mistrzostwo Polski w piłce ręcznej plażowej. Drużyna BHT Petra Płock jako gospodarze plażowych turniejów oraz wieloletni mistrzowie Polski pokazują mieszkańcom i gościom piękno tej dyscypliny sportu. Emocji i gorącego dopingu na piaszczystym boisku przed ratuszem nie brakowało. Kibice przez 3 dni byli świadkami wspaniałych bramek z obrotu, bardzo dobrej obrony bramkarzy i emocjonujących shootoutów.
BHT Petra Płock powiększyła medalowy dorobek, zdobywając tym razem brązowy krążek Mistrzostw Polski. Wśród panów triumfowali zawodnicy z SPR Purina Kąty Wrocławskie, a w rozgrywkach pań na najwyższym podium stanęła drużyna BHT Byczki Kowalewo Pomorskie. Nagrody najlepszym wręczyli zastępca prezydenta miasta do spraw polityki społecznej Łukasz Jankowski i prezes Polskiego Związku Piłki Ręcznej Sławomir Szmal. Zapraszam do obejrzenia relacji.